Dzisiejszy test mierzy siłę i wytrzymałość brzucha. Przed przystąpieniem do niego przeprowadź krótką rozgrzewkę. Przed przystąpieniem do testu przygotuj matę albo połóż się na dywanie. Potrzebna będzie również taśma o szerokości jedenaście do dwunastu centymetrów. Można posłużyć się wyciętą kartką z bloku technicznego, którą warto przykleić, aby się nie ruszała. Jeszcze raz. W zadaniu chodzi o to, żeby y, odcinek lędźwiowy znajdował się cały czas przy materacu, przy naszym podłodze, a y, przesuwamy palce z początka taśmy na jej koniec i znowu do leżenia. Y, jeszcze Maja, za bardzo wstajesz, tak? Odcinek lędźwiowy, tu gdzie masz tak, jest cały czas przy ziemi. Hop i wstajemy. O właśnie. Czy dziewczyny gotowe? Dobra, to sprawdzimy, zobaczymy, ile wam się uda zrobić. Uwaga, będę liczył. Góra, dół, raz. Góra, dół, dwa. Góra, dół, trzy. Góra, dół, cztery. Góra, dół, pięć. Góra, dół, sześć. Góra, dół, siedem. Góra, dół, osiem. Góra, dół, dziewięć. Góra, dół, dziesięć. Góra, dół, jedenaście. Góra, dół, dwanaście. Góra, dół, trzynaście. Góra, dół, czternaście. Góra, dół, piętnaście. Góra, dół, szesnaście. Góra, dół, siedemnaście. Góra, dół, osiemnaście. Góra, dół, dwadzieścia. Góra, dół, dwadzieścia jeden. Góra, dół, dwadzieścia dwa. Góra, dół, dwadzieścia trzy. Góra, dół, dwadzieścia cztery. Góra, dół, dwadzieścia pięć. Góra, dół, dwadzieścia sześć. Góra, dół, dwadzieścia siedem. Góra, dół, dwadzieścia osiem. Góra, dół, dwadzieścia dziewięć. Góra, dół, trzydzieści. Góra, dół, trzydzieści jeden. Góra, dół, trzydzieści dwa. Góra, dół, trzydzieści trzy. Góra, dół, trzydzieści cztery. Góra, dół, trzydzieści pięć. Góra, dół, trzydzieści sześć. Góra, dół, trzydzieści siedem. Góra, dół, trzydzieści osiem. Góra, dół, trzydzieści dziewięć. Góra, dół, czterdzieści. Góra, dół, czterdzieści jeden. Góra, dół, czterdzieści dwa. Góra, dół, czterdzieści trzy. Góra, dół, czterdzieści cztery. Góra, dół, czterdzieści pięć. Góra, dół, czterdzieści sześć. Góra, dół, czterdzieści siedem. Góra, dół, czterdzieści osiem. Góra, dół, czterdzieści dziewięć. Góra, dół, pięćdziesiąt. Góra, dół, pięćdziesiąt jeden. Góra, dół, pięćdziesiąt dwa. Góra, dół, pięćdziesiąt trzy. Góra, dół, pięćdziesiąt cztery. Góra, dół, pięćdziesiąt pięć. Góra, dół, pięćdziesiąt sześć. Góra, dół, pięćdziesiąt siedem. Góra, dół, pięćdziesiąt osiem. Góra, dół, pięćdziesiąt dziewięć. Góra, dół, sześćdziesiąt. Góra, dół, sześćdziesiąt jeden. Góra, dół, sześćdziesiąt dwa. Góra, dół, sześćdziesiąt trzy.
Góra, dół sześćdziesiąt cztery. Góra, dół sześćdziesiąt pięć. Góra, dół sześćdziesiąt sześć. Góra, dół sześćdziesiąt siedem. Góra, dół sześćdziesiąt osiem. Góra, dół sześćdziesiąt dziewięć. Góra, dół siedemdziesiąt. Góra, dół siedemdziesiąt jeden. Góra, dół siedemdziesiąt dwa. Góra, dół siedemdziesiąt trzy. Góra, dół siedemdziesiąt cztery. Góra, dół siedemdziesiąt pięć. Starczy, dlatego że siedemdziesiąt pięć to jest maksymalny wynik i dziewczyny, wielkie brawa dla Hani. Osiągnęła maksymalny wynik w brzuszkach. Słuchajcie, wrażenia Hani, czy było ciężko?
Nie.
I tego Wam życzymy, żebyście spróbowali to zrobić samemu w domu i pobić rekord Hani, siedemdziesiąt pięć. Chcecie kogoś pozdrowić?
Mm, mm, moją mamę.
Tak jest.
Całą moją rodzinę.
Tak jest.
Całą moją rodzinę.
Tak jest. To dziękujemy za trening. Słuchajcie, do zobaczenia w sobotę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.